Dziś opowiem o pasowaniu łożyska, które ma średnicę zewnętrzną Fi 30. Łożysko to pasujemy w ten sposób, że robimy tutaj, mierzymy najpierw dokładnie średnicę łożyska i wykonujemy tą średnicę przy takiej średnicy około 5 mikronów wcisku, czyli na przykład to jest 32, to w minusie 5 mikronów. 5 mikronów to będzie tak 0, 0, 0. O, to jest oznaczenie dla 5 mikronów. Dziesiąte części, setne i mikronowe. Robię coś takiego jeszcze przy pasowaniu łożysk. Tu jest na długości około 2 mm. Robię coś takiego, robię tak zwane wyluzowanie. To jest wymiar wtedy 30, 0,3. To dokładnie jest 30 i 3 setne. Po to jest, żeby wprowadzić sobie to łożysko na pewnej długości i później delikatnie na prasce możemy sobie go docisnąć. Im większe łożyska, tym ta tolerancja jest inna, w zależności od średnicy. Są jeszcze tak łożyska, które są pasowane suwliwie. Są to łożyska, które pracują przy bardzo dużych obrotach, około na przykład 120 tysięcy. Są to silniki, które mają częstotliwość wysoką, około 400 Hz. Silniki te mają chłodzenie wodą. Układ takiego silnika jest chłodzony wodą, a łożyska są regulowane i kasowany luz jest za pomocą sprężyn słoneczkowych, które na początku, jak jest łożysko zimne, to się dociskają do łożyska. Jeśli łożyska się rozgrzewają, to z kolei łożyska się rozszerzają i ściskają na słoneczko. Dziękuję.